Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, mam do Was pytanie. Szykujemy z programistami pewien spory projekt. Ja już Wam o tym mówiłem wiele lat temu, że się do tego szykujemy. No i generalnie, tak jak wiele razy mówiłem, mam w notesie cały plan i ten plan po kolei realizuję. Przyszedł czas na ten wielki projekt i tak sobie myślę, że będę wdzięczny za Wasze odpowiedzi. Wrzucę Wam takie proste, takie banalnie proste pytanie i liczę na Waszą odpowiedź. Oczywiście hejterom z góry serdecznie również dziękuję. Słuchajcie, jest taki serwis, może wiecie, a może są tacy, którzy nawet nie wiedzą, że taki serwis jest, który się nazywa blogabet.com. Z tego, co siedzę w internecie od 20 paru lat, to jest jeden z większych, jak nie największy serwis tego typu. Zrzesza masę ludzi, mnóstwo typerów, lepszych, gorszych. I powiem Wam tak w skrócie, planuję, już od dawna planowałem zrobić coś takiego, zrobić, najprościej Wam mówiąc, zrobić polską wersję tego serwisu. Ściągnąć absolutnie najlepsze jednostki z tego serwisu do nas. Jest to do zrobienia. Chciałbym do tego dołożyć Ligę Typerów, czyli tak jak na przykład Łukasz podaje u nas mecze, mógłby też tutaj podawać mecze na naszym serwisie i zarabiać za to pieniądze. Tak pokrótce powiem Wam, że chodzi mi to już od dawna po głowie. Stworzenie tego serwisu, wiem, że można by go było zrobić dużo lepiej. Mam programistów, którzy mówią, że mogą to wypozycjonować i wypromować tak, byśmy byli numerem 1 w całej Europie. Kwestia pozyskania tych najlepszych i kwestia tego, co chcielibyście jeszcze, żeby na takiej stronie było. Bo ja na chwilę obecną myślę sobie, że zrobimy dokładnie to samo, co oni tutaj mają, ale z małymi wyjątkami. Tutaj jak sobie prześledzicie tych najlepszych na przykład typerów, no to bardzo łatwo się można zorientować, a już szczególnie jak wykupisz dostęp do takiego serwisu, że to, że ktoś tutaj ma, nie wiem, 21% yieldu po 2389 typach, to wcale nie oznacza, że jak wykupisz u niego dostęp, to będziesz miał ten wynik taki sam albo ciutkę gorszy. Może się okazać, że w większości tych meczy nie zagrasz. A wiem, o czym mówię, ponieważ swego czasu, parę lat temu, z premedytacją wykupowałem dostęp u najlepszych, płacąc niejednokrotnie nawet 1000 euro za miesiąc. I powiem Wam, że brzydko mówiąc, czegoś tam nie urywa. Czyli chłopaki podają mecze, które są bardzo szybko blokowane, które mają, ktoś podaje mecz po kursie 2,10, ty wchodzisz 3 minuty później i już widzisz 1,60. Do tego te mecze są bardzo szybko blokowane przez bookmacherów i do tego wszystkiego nie są do zagrania w polskich legalnych firmach, ponieważ ktoś tutaj podaje zakład, który jest absolutnie nieosiągalny na rynku polskim. Dajmy na to taki prosty przykład. No nie wiem, niech to będzie koszykówka, ktoś tu podaje handicap minus 9,5, a polski bookmacher żaden nie podaje handicapu 9,5. Nie masz takiej szansy, jest na przykład 7,5 maksymalne. Więc tak naprawdę to wszystko ładnie wygląda na pierwszy rzut oka. Ja też siedzę na tym serwisie, testuję tu sobie różne różniste rzeczy i powiem Wam, że podglądam cały czas, jak to jest zrobione. Oni to oczywiście zrobili teraz różne płatne wersje, już nawet tego nie można sobie teraz teoretycznie przetłumaczyć na język polski, tylko trzeba mieć wersję premium, bodajże o Upgrade to Pro, żeby móc korzystać czy to z gry na live'ie, czy to na przykład mieć to tłumaczone, tak? Bo kiedyś było coś takiego, że tutaj możesz sobie zrobić przetłumacz na polski, a teraz ci mówią, że musisz to wykupić jakiś plan. My zrobilibyśmy to póki co wszystko oczywiście darmowe. Pozyskalibyśmy jakichś tam sponsorów, z tym też nie byłoby problemu, bo już jestem po paru tam rozmowach różnych. Tylko się tak zastanawiam, czy to według Was ma sens, bo mnie to korci, żeby zrobić coś takiego i żeby takiego bloga beta zrobić na rynek polski i żeby faktycznie skupić absolutnie najlepszych graczy, najlepszych typerów, zapłacić im absolutnie najlepszą kasę, jaka jest, dużo więcej niż oferuje BLOGABET i żeby ci ludzie, żebyśmy wspólnie wszyscy korzystali z różnych informacji, bo ja wiele razy Wam mówię, że ktoś z tak zwanego Bździszewa Górnego może mieć bardzo dobre informacje, o czym wielokrotnie się w swojej przygodzie z bukmacherką już miałem okazję spotkać. Tak jak Wam mówiłem, miałem gościa, który był genialny w futsalu, momentalnie poblokowali bukmacherzy, zdążyliśmy tam trochę miesiąc chyba powygrywać i futsal zniknął z ofert wszystkich bukmacherów. Nie można było nigdzie. Później była siatkówka, gdzie na przykład był zakład pod tytułem kto zdobędzie więcej punktów. Też to momentalnie zdjęli, a mieliśmy absolutnie świetne informacje, która drużyna na którego gościa będzie grała.
I takich rzeczy jest wiele, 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 o których oczywiście publicznie nie mogę mówić. Dajcie mi znać. Zrobiliśmy to oczywiście na polskich bookmacherów, tylko i wyłącznie legalne firmy. Nie bawimy się, broń Boże, w żadne nielegalki. Nie ukrywamy się za dziwnymi stronami, bo to wszystko, tak jak Wam wiele razy mówię, jest momentalnie do namierzenia i tylko ktoś mega naiwny może się łudzić, że jak będzie gdzieś tam się chował za jakimiś tam osłonami magicznymi, płatnymi co miesiąc tam po 100 zł, to będzie nie do znalezienia. Tak jak Wam mówiłem, miałem kolegę i mam kolegę w pewnej firmie, która łapie takie osoby i pęka ze śmiechu, jak mu nieraz pokazuję i mówię: zobacz, tu się reklamują, że są w ogóle nie do znalezienia i że jak kupię sobie jakąś taką w cudzysłowie osłonę, to nie będę widoczny w sieci. No i kolega Marek zawsze się z tego śmieje i mówi: nie idź w to, bo cię namierzymy w 15 minut. Także tylko i wyłącznie legalna gra, tylko i wyłącznie polscy bookmacherzy. I tak sobie myślę, kurczę, naprawdę mnie to korci, żeby to zrobić. Jestem już po słowie z programistami. Powiedzieli, że no możemy zrobić coś wielkiego. Możemy wykorzystać sztuczną inteligencję do wielu rzeczy. Możemy sobie tutaj no cudawianki na tej stronie robić. Ale głównym pomysłem jest to, żeby była taka liga typerów, żebyście mogli sobie na przykład sprawdzać wędki z Akademii Gry, że założysz sobie swoje konto całkowicie za darmo i będziesz mógł sobie testować na przykład wędkę na live. I będziesz bardzo szybko widział, czy ona działa, czy ona nie działa i jak dobrze działa, bo działa cały czas. Ale ludziom już umykają pewne rzeczy, bo jest tego za dużo i dlatego tak pomyślałem, kurczę, a może by to wszystko właśnie tak poukładać i zrobić ten wielki projekt, który planuję co najmniej od 3 lat, kiedyś Wam o nim mówiłem, i wykorzystać tych najlepszych na świecie, ale nie na zasadzie, że ktoś właśnie, bo to bardzo szybko zweryfikujemy, że ktoś podaje mecz, gdzie za 2 minuty już nikt nie może zagrać. Nie, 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 nie. W coś takiego się nie bawimy, bo to nie ma sensu na dłuższą metę, ale może pozyskamy stąd bardzo, bardzo fajne, wartościowe jednostki. I tyle. Dajcie znać, co o tym myślicie, co chcielibyście jeszcze na takiej stronie, żeby było. I będę za to wdzięczny. Dobra, ja to sobie zbiorę. Za jakiś czas sobie to wszystko poczytam, porobię notatki, przegadam z programistami. Na tej stronie moglibyśmy zrobić naprawdę wszystko, absolutnie wszystko. Moglibyśmy stworzyć narzędzia, które pomagałyby nam wygrywać, ale nie takie narzędzia, jak wiecie, jak bookmacherzy oferują statystyki. No tak się nie wygrywa i to jest oczywista rzecz. Ale dajcie znać, chodzi mi coś takiego po głowie od dłuższego czasu. Właśnie Liga Typerów plus jakiś taki portal skupiający absolutnie najlepszych.
Jest na to pomysł, jest na to przestrzeń. Są ludzie, którzy mówią, że to zrobią. Nie będzie to tania rzecz oczywiście, ale tak jak Wam mówiłem, już jestem po paru rozmowach ze sponsorami. Byliby ludzie, którzy chcieliby w to zainwestować, jak stworzylibyśmy taką dużą społeczność, załóżmy, nie wiem, milion użytkowników, to byłoby fajnie i skubalibyśmy buka aż miło. Dajcie znać w komentarzu pod spodem, macie linka do tak w cudzysłowie ankiety. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jak macie jakieś tam głupoty wypisywać, to szkoda waszego czasu, ale za wszystkie cenne wskazówki będę bardzo wdzięczny i ciekaw jestem, co tam w waszych głowach siedzi. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć.